Iga Świątek po raz pierwszy w karierze awansowała do półfinału wielkoszlemowego Wimbledonu. W ćwierćfinale turnieju na londyńskiej trawie Polka pokonała Ludmiłę Samsową 6-2, 7-5, a cały mecz trwał godzinę i 49 minut. Dla byłej liderki rankingu WTA to już dziewiąty półfinał wielkoszlemowy w karierze i zarazem 98. zwycięstwo w imprezach tej rangi. Świątek, która w 2025 roku dotarła już do półfinałów Australian Open i Roland Garros, skompletowała tym samym udział w półfinałach wszystkich czterech turniejów Wielkiego Szlema. Przed meczem z Samsową miała z nią bilans 4-0 i nie zawiodła. Początek spotkania był wyrównany. Samsowa miała okazję na przełamanie już w pierwszym gemie, ale Iga wyszła z opresji. Od stanu 2-2 Polka zaczęła dominować. W szóstym gemie zdobyła przełamanie po serii błędów Rosjanki, a następnie pewnie wygrała swoje podanie i zamknęła seta 6-2 po 39 minutach. Drugi set był znacznie bardziej zacięty. Iga rozpoczęła go od mocnego uderzenia, szybko wyszła na prowadzenie 3-0, ale Samsowa nie złożyła broni. Zdołała przełamać Świątek i doprowadziła do wyrównania 4-4, jednak końcówka należała do Polki. Przy stanie 5-5 Świątek zdobyła kluczowe przełamanie i chwilę później po powtórnym returnie wykorzystała drugą piłkę meczową, meldując się w półfinale. Zwycięstwo nad Samsową ma także wymiar symboliczny. To pierwszy raz, gdy Świątek dochodzi tak daleko w Wimbledonie, turnieju, który przez lata był dla niej najmniej przychylny. Teraz ma szansę na finał i być może kolejny wielkoszlemowy tytuł.